Witam wszystkich. Dzisiaj test spalania po 100 km w trybie ECO. Oczywiście Renault Symbioz 1.6 Hybryda. I muszę powiedzieć wprost, wynik mnie zaskoczył. Z tego względu, że akurat panują warunki zimowe. Warunki w tym teście były zupełnie inne niż wcześniej. Temperatura wzrosła z -3 do około 7-8 stopni na plus. Nie używałem podgrzewanej kierownicy ani podgrzewanych siedzeń. Samochód bardzo szybko przełączał się w tryb elektryczny, co miało ogromne znaczenie. Efekt? Średnie spalanie po 100 km wyniosło 4,7 litra na 100 km. Dla mnie te testy to nie tylko liczby, ale też doświadczenie. Widzę wyraźnie, jak bardzo warunki i styl jazdy wpływają na wynik. Kolejny test nagram po przejechaniu całego baku. Nie będzie testu po 500 km. Uważam, że to za dużo i nie chcę nikogo męczyć ani zanudzać. Tutaj mają być konkretne fakty i realne wyniki. A w przygotowaniu kolejne filmy odnośnie wycieraczek przednich i maty do bagażnika. Jeżeli Ci się podoba, zostań ze mną, daj łapkę w górę, udostępnij, to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Pozdrawiam.